W słowie, które Piotrze czytałeś, najbardziej wybrzmiał w mojej głowie fragment i odbuduję cię i przyobleczesz się w swoje bębenki. Wiem, że to może brzmi śmiesznie, ale wierzę, że jest to proroctwo od tego, że niedługo pojawi się perkusja w kościele. Amen. Tak to odebrałem, że przyobleczemy się w bębenki. One się znowu pojawią, czy tu, czy na Piątkowskiej, ale będą. Będzie perkusja. Wiecie co, kochani, jak się przysłuchiwałem waszym modlitwom, to jedna rzecz dała się zauważyć. Każdy z was, który się modlił, modlił się o to, aby Bóg był bardziej realny w jego życiu, aby bardziej się manifestował. Drugą rzecz, którą zauważyłem, to jak jesteśmy przyzwyczajeni do schematów, do schematu nabożeństwa, jeżeli coś nagle jest inaczej, jaki to potrafi sprawić dyskomfort. Ale tak robił Jezus. Jezus nie działał standardowo i szablonowo. On chodził i działał wbrew temu, na co ludzie byli gotowi i czego się spodziewali. Gdyby tak miało wyglądać dalej, to dziś powinienem <laughs> zamknąć Biblię, odłożyć swój konspekt, powiedzieć, też będę mówił o czymś innym niż się przygotowałem. Ale wiecie co, temat, który jest, myślę, że po części jest odpowiedzią na te modlitwy, też może nam ten temat pokazać taki fundament naszej zdrowej relacji z Panem Bogiem i, i takiej zdrowej przyjaźni z Nim. Będę mówił o przymierzu. Temat ten wczoraj poruszaliśmy na naszych spotkaniach małżeńskich. Tam było to bardziej w konspekcie małżeństwa jako przymierza, a, a dziś powiem to troszeczkę z innej strony. Nie mówiłem wczoraj wszystkiego, nie da się tego tematu wyczerpać na jednym spotkaniu, na jednym kazaniu i, i wiem, że dzisiaj też nie, nie, nie powiem wszystkiego. Ale do czego muszę się wam przyznać, to, to nie zastanawiałem się, nie wgłębiałem się nigdy w, w znaczenie słowa przymierze i co to tak naprawdę znaczy i, i co tak, tak naprawdę Bóg zrobił w Starym Testamencie i w Nowym Testamencie, jakie to są przymierza. No bo potrafimy wymienić księgi, jakie są i tu, i tu, ale czy tak naprawdę zastanawialiśmy się nad istotą Starego i Nowego Przymierza? Wiecie co, w Psalmie dwudziestym piątym, w czternastym wersecie jest napisane coś takiego, co jest, myślę, że podstawą tego, abyśmy mogli ten temat zrozumieć. Jest potrzebna odpowiednia postawa serca, to postawa bojaźni Bożej. Są tam takie słowa. Przyjaźń z Jahwe jest dla tych, którzy się go boją. Im, powtórzę, im daje on poznać swoje przymierze.
Czyli tym ludziom, którzy mają w sercu bojaźń, Bóg pokazuje, czym jest tak naprawdę przymierze. Oczywiście, jak się człowiek przygotowuje, no to gdzieś szuka różnych źródeł i, i ja zawsze staram się zajrzeć do jakiegoś słownika, co, co można powiedzieć tam można znaleźć, na jaką, jaką definicję danego słowa. I, i powiem wam, że według Wikipedii inne słowo, inne znaczenie słowa przymierze to sojusz, porozumienie. A według słownika języka polskiego jest to podane jako umowa, w której strony zobowiązują się do wspólnej politycznej, wojskowej współpracy oraz udzielenia sobie nawzajem pomocy w określonej sytuacji. A co mówi Słowo Boże na ten temat? Przymierze dla Izraelitów to jest jedno z najważniejszych słów. Izraelici są nazwani ludem przymierza. Żaden inny lud na świecie nie ma zawartego przymierza z Panem Bogiem. I po hebrajsku słowo przymierze to słowo berit, a greckie słowo testament to diatheke, jest równoznaczne ze słowem właśnie przymierze. Dlatego mówimy często Stary Testament, Stare Przymierze, Nowy Testament, Nowe Przymierze. Co tak się człowiek czyta, to się dowiaduje, że nawet nie wiedziałem, że mnóstwo archeologów odkryło w czasach takie znaleźli setki dokumentów, które opisywały przymierza zawierane między ludźmi w starożytności. Były to jakby takie zapisy transakcji, tak można powiedzieć dzisiaj, jakby to były kontrakty międzyludzkie, czy między, między, czy biznesowe nawet. I typowe przymierze za czasów Abrahama bardzo często było inicjowane przez króla. To król zawierał je ze swoimi podwładnymi. On wychodził z inicjatywą. Było ono obietnicą korzyści, które miały właśnie stać się udziałem poddanego. I często te zapiski, które zostały znalezione, nie, nie posiadały, nie, nie było zapisane, co ten poddany miał robić w zamian. Nie, nie było potrzeby spisywania, gdyż prawdopodobnie każdy z tych poddanych wiedział dokładnie, czego król od niego oczekuje. My przyjrzymy się przymierzu jako umowie, jako między Bogiem a, a ludźmi.
To Bóg pierwszy wyszedł z inicjatywą przymierza do ludzi. I przymierze jest najbardziej uroczystą i wiążącą formą zobowiązania, jaką znajdujemy w Biblii. Powtórzę jeszcze raz. Najbardziej uroczystą i wiążącą formą zobowiązania. Bóg oczekiwał też czegoś od ludzi, z którymi wchodził w przymierze. Bo mógł wejść z danym człowiekiem albo też z całym narodem. Czego mógł oczekiwać Bóg? Jak myślicie? Czego? Tak, wierności, posłuszeństwa, zaufania i wdzięczności. Znamy w Starym Testamencie dwa takie chyba na, najlepsze przykłady przymierza. To przymierze Boga z Noem po potopie, kiedy znakiem przymierza była tęcza na niebie i Bóg zawarł z nim, z Noem i z jego rodziną przymierze. I powiedział, że już nigdy, nigdy nie będzie tak, takiego potopu, jak był, że całe wody zaleją ziemię. No i oczywiście historia Abrahama, gdzie w Księdze Rodzaju w piętnastym rozdziale czytamy, jak Bóg zawarł przymierze właśnie z jednym człowiekiem i dał mu trzy obietnice, że będzie miał potomka, że uczyni go wielkim ludem i da mu konkretną ziemię. A co miał Abraham robić w zamian? Jak myślicie? Trwać w społeczności z Bogiem i pilnować obrzezania. Znakiem przymierza była obrzezka każdego męskiego potomka. W języku hebrajskim mówi się nawet, że nie tyle zawieramy przymierze, co przecinamy, a dosłownie nawet przerzynamy. Kojarzy się to nam oczywiście z nożem, z krwią, ale jest to po prostu przymierze, jest to po prostu przypomnienie, że przymierze łączy się z ofiarą i wymaga poświęcenia. Pewnie każdy z was widział jakieś filmy, gdzie jakiś dwóch ludzi albo jakaś grono ludzi zawiera przymierze, prawda? Przecinają sobie rękę i uznają się, że to jest braterstwo krwi. Widzieliście takie filmy? Czy tylko ja? Tak? W liście do Hebrajczyków czytamy takie słowa. Gdzie bowiem jest przymierze, tam musi być stwierdzona śmierć tego, który je zawarł, bo przymierze jest prawomocne z chwilą śmierci. To jeszcze raz jest podkreślenie tego, że przymierze połączone jest z ofiarą i wymaga poświęcenia czyjegoś życia.
Dzisiaj chciałbym się skupić na czymś, żeby ci, co byli wczoraj na, na spotkaniu małżeńskim, się nie nudzili, że, że klepie to samo, to na takie rzeczy nowej. Chciałbym przeczytać fragment z pierwszej księgi Samuela, z osiemnastego rozdziału, odnośnie tego, jak Jonatan zawarł przymierze z Dawidem. Może od początku. A gdy skończył rozmawiać z Saulem, dusza Jonatana przylgnęła do duszy Dawida i pokochała go. I pokochał go Jonatan jak własną duszę. Saul zaś zabrał go tego dnia i nie dał mu już wrócić do domu swego ojca. Jonatan natomiast zawarł z Dawidem przymierze, ponieważ pokochał go jak własną duszę. Jonatan zdjął płaszcz, który miał na sobie, i dał go Dawidowi oraz swoją tunikę, aż do swego miecza, łuku i pasa. Powołam się na koncepcję opracowaną przez tego pana, który się nazywa Kazimierz Barczuk. Jest to duszpasterz i mówca z zakresu tematyki biblijnej, ale doskonały znawca kultury żydowskiej z mesjanistycznego punktu widzenia. On pokazał bardzo fajne rzeczy, chciałbym się z wami tym podzielić. Słuchajcie, Jonatan i Dawid. Dawid, który dopiero co trzymał w ręku głowę Goliata, krótko po swoim, jednym ze swoich największych zwycięstw w życiu, kiedy pokonał olbrzyma. Jonatan, syn Saula, książę. Oni nie przybili sobie piątki, żółwika i powiedzieli, ok, to mamy sztamę, tylko zrobili konkretną rzecz. Zawarli ze sobą przymierze i doskonale wiedzieli, na czym to przymierze polega i jak się je zawiera. I chciałbym, żebyśmy przypatrzyli się tym pewnym elementom, gdyż może to rzucić nowe światło na to, na zrozumienie tego, na zrozumienie przymierza, które zawarł z nami Chrystus. Po pierwsze, przymierze kosztuje. Ten, kto wchodzi w przymierze, musi być świadomy ceny, jaką musi zapłacić. Jonatan wiedział, że, że przyjdzie mu zapłacić dużą cenę, że pewnie to poróżni go, go z ojcem, a przypłacił to śmiercią, ale gotów był poświęcić wszystko. Gdy Jezus zawierał przymierze z nami, to wiedział, ile go to będzie kosztować. Znał cenę za, za moje, znał cenę za twoje życie i mimo wszystko nie zrezygnował, nie wycofał się, zawarł to przymierze. Przeszedł przez krzyż i przez cierpienie.
Drugi krok w przymierzu to zamiana. Czytamy, że Jonatan i Dawid zamienili się płaszczami. Jonatan dał mu swój płaszcz, broń i pas. I ta wymiana też pokazuje naturę przymierza. Jonatan zdjął swój książęcy płaszcz i dał go Dawidowi. Żołnierze, którzy wcześniej widzieli swojego księcia w tym płaszczu, widzieli teraz Dawida w tym płaszczu. Wierzchnia szata świadczyła o, o przynależności i tożsamości. I co ta wymiana wyrażała? To dosłownie ja bym powiedział, utożsamiam się z tobą. Od dziś masz nową tożsamość. I zobaczcie, takie przymierze zawarł z nami Jezus. Wziął naszą brudną szatę, naszą starą, grzeszną naturę, a dał nam swój płaszcz, płaszcz Króla Królów, abyśmy mogli nosić płaszcz Jego sprawiedliwości. Jonatan dał Dawidowi swój pas. Pas jest symbolem prawdy i siły. Inny jest pas, który nosi pasterz, a inny jest pas, który nosi wojownik, a co dopiero książę. Jonatan gestem przekazania pasa Dawidowi ogłosił: moja siła jest teraz twoją siłą. Czy to też nie pokazuje nam po części tego, co zrobił Jezus? Kiedy wziął nasze słabości, abyśmy mogli być przyobleczeni w Jego moc? Dał nam pas wojownika, dał nam pas, pas prawdy. Znaczenie zamiany broni. Jonatan dał Dawidowi swój miecz i zadeklarował: odkąd będę stał, stał po twojej stronie, twoi wrogowie są moimi wrogami. To samo zrobił Jezus. Wstawia się za nami, walczy za nas, stoi po naszej stronie. Zwyczaj był w Izraelu, że w czasach, kiedy zawierano przymierze, czyniono sobie znak na ręce, rozcinano sobie i posypywano to popiołem. Kiedy rana się zagoiła, zostawała taka szara nić. Ktokolwiek to widział, wiedział, że człowiek, który ma tą nić na dłoni, jest z kimś w przymierzu. Na dłoniach Jezusa też pozostają znaki przymierza. Kiedyś się zastanawiałem, dlaczego Jezus po zmartwychwstaniu miał te ślady. Myślę, że teraz już wiem. To był znak przymierza. Zobaczcie.
To jest wieczny znak przymierza Jego z nami. I to, co mnie kompletnie zdziwiło, nie wiedziałem o tym, że ceremonia zawarcia przymierza zawsze kończyła się wieczerzą przymierza. Był to bardzo prosty posiłek, gdzie osoby zawierające przymierze spożywały chleb i wino. Taki był zwyczaj w Izraelu i Dawid i Jonatan pewnie spożyli ten chleb i wino na pamiątkę tego, co uczynili. Dokładnie to samo uczynił Jezus podczas ostatniej wieczerzy. Ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi, za was przelanej. Znamy te słowa. Uczniowie doskonale wiedzieli i znali te symbole przymierza. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że dziś troszeczkę inaczej spojrzycie na przymierze. Mi to otworzyło oczy, zrozumiałem kilka nowych rzeczy. Ale chciałbym, żebyście pamiętali, że jeżeli wchodzimy w przymierze, to musimy poświęcić swoje życie. Myślę, że wielu ludzi chce wejść w relację z Bogiem na zasadzie kontraktu. Nie chce położyć swojego życia na, na ołtarzu. I myśli sobie, okej, będzie błogosławieństwo, będę posłuszny, a w niedzielę pójdę na nabożeństwo, coś tam pośpiewam, dam na tacę. To nie tak. To nie jest przymierze z Panem Bogiem. Chcesz być człowiekiem przymierza? Nowego przymierza? To pamiętajmy, że jest to przymierze łaski. Bóg okazał nam niezasłużone miłosierdzie, poświęcając się dla nas i umierając na krzyżu. Ten krzyż bolał. I chcę ci powiedzieć, że nie mogłeś zrobić nic. Nic, cokolwiek zrobisz, nie uskuteczni bardziej tej ofiary. Nic nie, da, nie mogliśmy dołożyć. To wszystko Jego zasługa. Musimy tylko przyjąć ten dar. Dar zbawienia, dar odpuszczenia grzechów, dar życia wiecznego. Syn Boży oddał za ciebie swoje życie. Co ty zrobisz ze swoim? Chciałbyś być w przymierzu z Bogiem? W tego słowa znaczeniu? Chciałbyś, żeby zdjął z ciebie tą grzeszną naturę i przyodział cię płaszczem sprawiedliwości, płaszczem Króla Królów? Czy chciałbyś, aby stał po twojej stronie i z czymkolwiek się zmagasz, z czymkolwiek walczysz, On jest i walczy z tobą.
Kto chciałby? Hmm. Słuchajcie, chciałbym się pomodlić na końcu i, i chciałbym, żeby w waszych sercach pracowało to, czym tak naprawdę jest przymierze. Wierzę, że Bóg będzie nam pokazywał rzeczy nowe. Jak Piotr mówił, idą nowe rzeczy i, i ja z radością na nie czekam. Drogi Ojcze, ja osobiście Cię przepraszam, że wielokrotnie podchodziłem do relacji z Tobą jak, jak do kontraktu, że patrzyłem tylko na to, co mogę od Ciebie dostać, a rzeczy, które leżały po mojej stronie, pomijałem. Panie, dziękuję Ci, że pokazałeś mi, co to znaczy mieć przymierze z Tobą. Że wszystko albo nic, Panie. Albo daję swoje życie, albo nie. Nie chcę być, nie mogę, nie można być na pół gwizdka wierzącym, Panie. Dziękuję Ci za to wszystko, co Ty uczyniłeś, Panie, tam na krzyżu. Dziękuję Ci za znak przymierza na Twoich dłoniach. Za te dziury, Panie. Że nie zrezygnowałeś, że, że poszedłeś na ten krzyż, Boże. Ale przede wszystkim dziękuję Ci, że Ty pokonałeś śmierć, zwyciężyłeś i my w tym zwycięstwie, Panie, możemy chodzić, możemy żyć i możemy to ogłaszać, Panie, światu. Halleluja, dzięki Ci. Dzięki.